Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że jednym prostym zdaniem możesz całkowicie zmienić energię w swoim domu? A co jeśli powiem ci, że jest to możliwe, kierując się bezpośrednią radą Ojca Pio, jednego z największych świętych Kościoła? Dzisiaj opowiem ci, jak trzykrotne powtórzenie frazy może zaprosić Ducha Świętego do twojego domu i przynieść niesamowite zmiany w twoim życiu. Zostań ze mną i odkryj, jak ten mały akt wiary może mieć ogromne znaczenie w twoim codziennym życiu. Nie będziesz chciał tego przegapić. Wyobraź sobie spokój i ciszę, jaką możesz poczuć, gdy masz obecność Ducha Świętego w swoim domu. Zmartwienia, które wydają się nie mieć końca, chwile udręki i niepewności, wszystko to można zmienić, jeśli otworzysz swoje serce i swój dom na tę boską obecność. Ojciec Pio, znany ze swojej absurdalnej wiary i cudów, których dokonywał, pozostawił nam potężną radę. Powiedz 3 razy, aby zaprosić Ducha Świętego do swojego domu, poczekaj i obserwuj zmiany. Nie mówimy o jakiejkolwiek zmianie, ale o czymś głębokim i znaczącym. Zastanów się, jak możesz zmienić nie tylko swoje otoczenie, ale także swojego ducha i sposób patrzenia na życie. Ta praktyka to nie tylko tradycja religijna, to zaproszenie do odnowienia wiary, energii i wewnętrznego spokoju. Subskrybuj kanał i zostaw swoje intencje modlitewne w komentarzach. Dlaczego więc nie spróbować? Otwórz drzwi swojego domu i swojego serca. Zaproszenie Ducha Świętego to sposób na wniesienie światła, nadziei i nowej perspektywy do Twojego życia. Poczuj motywację, aby spróbować z całą wiarą skierować to zaproszenie i obserwować cuda, które mogą się wydarzyć. Zasługujesz na ten spokój, tę ciszę. Zrób to dla siebie, dla swojej rodziny, dla swojego domu. W końcu duchowość ma moc przemieniania życia, a Twoje może być następne. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego dnia ze świadomością, że Twój dom jest błogosławiony, chroniony i pełen pozytywnej energii. Ojciec Pio swoją mądrością i wiarą pozostawił nam to nauczanie nie jako zwykłą tradycję, ale jako prawdziwy akt wiary i ufności w Bożą moc. Kiedy zapraszasz Ducha Świętego do swojego domu, mówisz, że wierzysz w większą moc, że chcesz odpuścić swoje zmartwienia i zaufać, że istnieje boska siła, która zatroszczy się o wszystko. Być może zastanawiasz się, jak to zrobić. To proste, ale pełne mocy. Powtórz 3 razy z całą swoją wiarą i otwartym sercem: Duchu Święty, przyjdź do mojego domu. Zrób to w spokojnej chwili, kiedy naprawdę możesz się skupić i poczuć boską obecność. Następnie poczekaj i obserwuj. Daj przestrzeń Duchowi Świętemu do działania w Twoim życiu i domu. To niesamowite, jak małe akty wiary mogą mieć wielkie konsekwencje. Możesz zacząć zauważać poczucie spokoju, którego wcześniej nie było, lub być może Twoje codzienne zmartwienia wydają się mniej przytłaczające. Interakcje w Twoim domu mogą stać się bardziej harmonijne, a Ty możesz poczuć nową energię i nową nadzieję.
To tak, jakby w każdym zakątku domu włączono światło, przynosząc komfort i spokój. Nie lekceważ potęgi tej prostej praktyki. Ojciec Pio głęboko wierzył we wstawiennictwo Ducha Świętego, a wielu, którzy poszli za jego radą, było świadkami znaczących zmian w swoim życiu. Masz teraz taką możliwość. Zapraszając Ducha Świętego, nie tylko prosisz o ochronę i błogosławieństwa, ale także wzmacniasz swoją wiarę, pokazując, że wierzysz w boską obecność i przemieniającą moc, jaką ona niesie. Dlaczego więc nie spróbować już dziś? Znajdź chwilę dla siebie, w ciszy i zadumie i wyślij to wyjątkowe zaproszenie. Może to być początek głębokiej przemiany w twoim życiu i domu. Zasługujesz na ten spokój, na to połączenie z boskością. Spróbuj i zobacz, jakie cuda mogą się wydarzyć, gdy otworzysz swój dom i serce na Ducha Świętego. A najbardziej niesamowitą rzeczą jest to, że nie potrzebujesz niczego poza swoją wiarą. Nie są wymagane żadne skomplikowane rytuały ani specjalne przedmioty. Wszystko, czego potrzebujesz, to szczera intencja i głos, aby wysłać zaproszenie. Prostota tego aktu sprawia, że jest on tak dostępny i potężny. Możesz być w swojej sypialni, salonie, a nawet w ogrodzie, wszędzie tam, gdzie czujesz się komfortowo i spokojnie. Obecność Ducha Świętego nie jest ograniczona przestrzenią ani czasem, objawia się tam, gdzie jest mile widziana. Kiedy zaczniesz zauważać zmiany, niezależnie od tego, czy będzie to nieoczekiwane poczucie spokoju, czy poprawa relacji w domu, zdasz sobie sprawę, że ten mały akt wiary jest stałym źródłem odnowy. Za każdym razem, gdy powtórzysz to wezwanie, potwierdzisz swoją wiarę w boską moc i wzmocnisz swoje duchowe połączenie. To jak podlewać roślinę. Z każdą kroplą wiary staje się silniejsza i piękniejsza. Co więcej, praktyka ta może stać się szczególnym momentem wspólnoty rodzinnej. Wyobraź sobie, że gromadzisz wszystkich w domu, w kręgu modlitewnym, zapraszając do siebie Ducha Świętego. Wzmacnia to nie tylko więzi duchowe, ale także rodzinne. Każdy może dzielić się swoimi pragnieniami i potrzebami, wiedząc, że wspiera ich wspólna wiara. Ta chwila może stać się filarem twojej rutyny, ostoją spokoju i nadziei pośród codziennego chaosu. To niesamowite, jak małe akty wiary mogą mieć wielkie konsekwencje. Możesz zacząć zauważać poczucie spokoju, którego wcześniej nie było, lub być może twoje codzienne zmartwienia wydają się mniej przytłaczające. Interakcje w twoim domu mogą stać się bardziej harmonijne, a ty możesz poczuć nową energię i nową nadzieję. To tak, jakby w każdym zakątku domu włączono światło, przynosząc komfort i spokój. Nie lekceważ potęgi tej prostej praktyki. Ojciec Pio głęboko wierzył we wstawiennictwo Ducha Świętego, a wielu, którzy poszli za jego radą, było świadkami znaczących zmian w swoim życiu.
Masz teraz taką możliwość. Zapraszając Ducha Świętego, nie tylko prosisz o ochronę i błogosławieństwa, ale także wzmacniasz swoją wiarę, pokazując, że wierzysz w boską obecność i przemieniającą moc, jaką ona niesie. Dlaczego więc nie spróbować już dziś? Znajdź chwilę dla siebie, w ciszy i zadumie i wyślij to wyjątkowe zaproszenie. Może to być początek głębokiej przemiany w twoim życiu i domu. Zasługujesz na ten spokój, na to połączenie z boskością. Spróbuj i zobacz, jakie cuda mogą się wydarzyć, gdy otworzysz swój dom i serce na Ducha Świętego. A najbardziej niesamowitą rzeczą jest to, że nie potrzebujesz niczego poza swoją wiarą. Nie są wymagane żadne skomplikowane rytuały ani specjalne przedmioty. Wszystko, czego potrzebujesz, to szczera intencja i głos, aby wysłać zaproszenie. Prostota tego aktu sprawia, że jest on tak dostępny i potężny. Możesz być w swojej sypialni, salonie, a nawet w ogrodzie, wszędzie tam, gdzie czujesz się komfortowo i spokojnie. Obecność Ducha Świętego nie jest ograniczona przestrzenią ani czasem, objawia się tam, gdzie jest mile widziana. Kiedy zaczniesz zauważać zmiany, niezależnie od tego, czy będzie to nieoczekiwane poczucie spokoju, czy poprawa relacji w domu, zdasz sobie sprawę, że ten mały akt wiary jest stałym źródłem odnowy. Za każdym razem, gdy powtórzysz to wezwanie, potwierdzisz swoją wiarę w boską moc i wzmocnisz swoje duchowe połączenie. To jak podlewać roślinę. Z każdą kroplą wiary staje się silniejsza i piękniejsza. Co więcej, praktyka ta może stać się szczególnym momentem wspólnoty rodzinnej. Wyobraź sobie, że gromadzisz wszystkich w domu, w kręgu modlitewnym, zapraszając do siebie Ducha Świętego. Wzmacnia to nie tylko więzi duchowe, ale także rodzinne. Każdy może dzielić się swoimi pragnieniami i potrzebami, wiedząc, że wspiera ich wspólna wiara. Ta chwila może stać się filarem twojej rutyny, ostoją spokoju i nadziei pośród codziennego chaosu. Kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, jak bardzo ta prosta, ale potężna praktyka zmieniła twoje życie. Dni pełne stresu i niepokoju zaczną wydawać się odległe i zastąpione ciągłym poczuciem spokoju i pewności siebie. Obecność Ducha Świętego w twoim domu to nie tylko pocieszenie w trudnych chwilach, ale także nieustanne źródło inspiracji i siły. Dodatkowo zaczniesz zauważać nową harmonię w swoich relacjach. Komunikacja stanie się bardziej otwarta, połączenia głębsze, a wzajemne zrozumienie bardziej obecne. To spokojne i duchowe środowisko może wzmocnić więzi rodzinne i stworzyć przystań, w której każdy czuje się bezpieczny i kochany. Duchowość ma moc jednoczenia, leczenia starych ran i promowania prawdziwszej i trwalszej miłości. Kontynuując praktykowanie tej inwokacji, możesz także poczuć inspirację do poszukiwania innych sposobów pielęgnowania swojej wiary.
Może zacznij czytać więcej o życiu Ojca Pio, dołącz do grup modlitewnych lub znajdź nowe sposoby na włączenie duchowości do swojej codziennej rutyny. Każdy mały krok, jaki zrobisz na tej ścieżce, może przynieść nowe odkrycia i głębsze zrozumienie Twojego celu i połączenia z boskością. I tak dzień po dniu Twój dom staje się prawdziwym sanktuarium, miejscem, w którym odczuwa się i celebruje obecność Ducha Świętego. Doświadczysz dowodu, że wiara może przemieniać rzeczywistość, niosąc światło i nadzieję nawet w najtrudniejszych chwilach. A przede wszystkim będziesz kultywować życie bogate w duchowość, miłość i cel. Kontynuuj więc tę podróż z ufnością i otwartym sercem. Za każdym razem, gdy zapraszasz Ducha Świętego do swojego domu, odnawiasz swoją wiarę i tworzysz świętą przestrzeń, w której rozkwita pokój i radość. Uwierz w moc tej praktyki i pozwól, aby błogosławieństwa, jakie ona przynosi, rozświetliły każdy aspekt Twojego życia. Zasługujesz na to, aby doświadczyć tej przemiany i doświadczyć pełni, jaka towarzyszy boskiej obecności w Twoim domu. Subskrybuj kanał i zostaw swoje intencje modlitewne w komentarzach.